Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Jerozolima i cały Izrael przeżywali dni napięcia z powodu codziennych syren wywołanych bombardowaniami ze strony Iranu. I ja wraz z całą ludnością musieliśmy w tych dniach chronić się w schronach przeciwbombowych, aby ratować nasze życie. Jednak kilka dni temu rozpoczęło się zawieszenie broni, dlatego dzisiaj przyszliśmy tutaj do Starego Miasta Jerozolimy, aby zobaczyć, jak wygląda miasto w tym momencie podczas zawieszenia broni. A przede wszystkim, aby na własne oczy zobaczyć tutaj, na miejscu, wypełnianie się biblijnych proroctw związanych z ostatnimi wydarzeniami. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Podczas 12 dni wojny między Izraelem a Iranem rząd Izraela nakazał zamknięcie szkół, żłobków, kin, centrów handlowych, siłowni, wszystkiego, co nie jest niezbędne. Izrael zamknął także Stare Miasto, zamknął bramy i ograniczył dostęp do miejsc świętych. Dlaczego? Ponieważ musimy pamiętać, że Stare Miasto ma prawie 4000 lat historii i nie zostało zbudowane z schronami przeciwbombowymi. Dlatego, gdy rozbrzmiewały syreny i istniało ryzyko spadnięcia bomb na Jerozolimę i Stare Miasto, to miejsce zostało zamknięte. I możemy zobaczyć tutaj zdjęcia bramy Jafy sprzed kilku dni z zamkniętymi drzwiami. A teraz, gdy bramy zostały ponownie otwarte, wejdźmy razem i zobaczmy rzeczywistość Jerozolimy, a także jej proroctwa, które są tak aktualne w dzisiejszych czasach. Zawsze wiedzieliśmy, że Izrael miał wrogów i że wielu z tych wrogów próbuje zniszczyć wszystko, co mamy. Zwłaszcza od masakry z 7 października 2023 roku mogliśmy to zobaczyć naprawdę bardzo intensywnie. Ale szczytem tej wojny bez żadnych wątpliwości było to, co wydarzyło się podczas ostatnich 12 dni bezpośredniej wojny z Iranem. I wyraźnie widzimy, że za każdym razem, gdy ci wrogowie próbują zniszczyć Izrael, nie tylko im się to nie udaje, ale Izrael wychodzi z tego za każdym razem jeszcze bardziej wzmocniony.
I w tych ostatnich dniach, a szczególnie dzisiaj, kiedy spaceruję tutaj po Starym Mieście w Jerozolimie i przyglądam się każdemu drobnemu szczegółowi wokół mnie, nie mogę się nie połączyć z wielką przepowiednią wypowiedzianą przez Zachariasza. Chcę teraz razem z wami przeczytać proroctwo, które znajduje się w księdze Zachariasza, rozdział 8. Podczas gdy będziemy czytać werset po wersecie, zobaczymy, jak spełnia się ona wokół nas. Chodźcie ze mną. Słowo Pana Zastępów przyszło do mnie, mówiąc: tak mówi Pan Zastępów, mam wielką miłość do Syjonu. To jest tak wielka miłość, że prowadzi mnie do oburzenia wobec jego wrogów. Słyszałyśmy o miłości, jaką Bóg ma do Syjonu. Syjon to jedna z gór tutaj w Jerozolimie, ale ta nazwa jest też używana jako synonim całego miasta. Bóg ma ogromną miłość do Jerozolimy i wielkie oburzenie wobec jej wrogów. I naprawdę nie bez powodu. Każda przyzwoita osoba musi się oburzać na to, co Iran zrobił i nadal robi. Uzbroili, sfinansowali i zorganizowali grupy terrorystyczne w całym Bliskim Wschodzie, takie jak Hezbollah w Libanie, Huti w Jemenie oraz Hamas w Gazie. Iran pomógł sfinansować i zorganizować na przykład masakrę z 7 października 2023 roku. I widzieliśmy, że tylko w ciągu ostatnich 12 dni bezpośredniego konfliktu wystrzelili 540 pocisków balistycznych skierowanych wyłącznie na obszary cywilne i zaludnione. Dlatego właśnie powiedziałam, że musieliśmy się ukrywać, a oni wystrzelili także 1100 dronów samobójczych. Naprawdę każda przyzwoita osoba powinna oburzyć się na te ataki, które nie są wymierzone w cele wojskowe, lecz w cele cywilne. I te ataki zabiły także ludność cywilną, w tym dzieci w różnych miejscach Izraela. A proroctwo toczy się dalej w następujący sposób. Tak mówi Pan, powrócę na Syjon i zamieszkam pośród Jerozolimy. A Jerozolima będzie nazywana miastem wiernym, a góra Pana Zastępów będzie nazywana, tak mówi Pan Zastępów. Starcy i staruszki znów będą siedzieć na placach Jerozolimy, każdy z laską w ręku z powodu podeszłego wieku.
A teraz chcę dalej czytać to proroctwo razem z wami i zobaczcie, jakie to niesamowite, jest ono dosłownie zapisane tutaj na kamieniach tego miasta. A ulice miasta będą pełne chłopców i dziewcząt bawiących się na jego ulicach. Place miasta wypełnią się chłopcami i dziewczętami, które będą się tam bawić. To wzruszające widzieć to, co widzę. Spójrzcie za mną. Zobaczcie dzieci biegające i bawiące się na ulicach Jerozolimy, dokładnie tak, jak mówi nam proroctwo. Trudno sobie wyobrazić, że jeszcze kilka dni temu wszystkie te dzieci ukrywały się w schronach przeciwbombowych ze swoimi rodzinami. To znaczy Izrael był w stanie wojny, a Izraelczycy to naród niezwykle odporny, bo przy pierwszej okazji widzimy tutaj, jak życie wraca do Jerozolimy i pojawia się poczucie normalności, dzieci się bawią, a jedyny sposób, w jaki naprawdę mogę wam to wyjaśnić, to poprzez te biblijne wersety z Księgi Zachariasza. A werset ten kontynuuje w ten sposób. Tak mówi Pan zastępów. To może wydawać się niemożliwe w oczach reszty tego ludu w tych dniach, ale dla mnie nie będzie to niemożliwe, mówi Pan zastępów. I zobaczcie, właśnie wielu chłopców usiadło tam, gdzie jest zapisana ta przepowiednia. Może nawet nie zauważyli, gdzie są, ale jak mówi proroctwo, to może wydawać się niemożliwe, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. I właśnie to przeżywamy w tych dniach. Zapytajcie kogokolwiek poza Izraelem, jak wyglądał Izrael tydzień temu. Wszyscy powiedzieliby wojna i zniszczenie, syreny i wszystko, co straszne, co naprawdę spotkało rodziny, które straciły życie, dzieci, które straciły życie podczas tej wojny. I nagle po kilku dniach widzimy życie dosłownie kiełkujące tutaj wokół nas, życie rozkwitające w Jerozolimie, coś, co większość świata uznałaby za niemożliwe. Widzimy to tutaj teraz. Jerozolima z dziećmi, ze starszymi, Jerozolima, która dzisiaj żyje w pokoju. Tak mówi Pan zastępów, oto wybawię mój lud, wyprowadzając go z ziemi wschodu i z ziemi zachodu. Sprowadzę ich i zamieszkają w Jerozolimie. Oni będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem w prawdzie i sprawiedliwości.
Jak możemy zrozumieć tę część proroctwa? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do historii. Musimy wiedzieć, że obecność Żydów na ziemi Izraela trwa nieprzerwanie od ponad 3300 lat. Jednak Rzymianie niszczą świątynię w Jerozolimie i wypędzają większość Żydów z ich ziemi. Zawsze byli tacy, którzy zostali, ale większość ludu Izraela została wtedy rozproszona po czterech stronach świata. Widzimy, że Żydzi są w Indiach, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Europie, Brazylii. Żydzi rozproszyli się po całym świecie, na wschód i na zachód. I widzimy, że od XIX wieku następuje powrót Żydów i ten powrót staje się coraz bardziej intensywny. Jednak logika podpowiada, że kiedy Izrael jest w stanie wojny, nikt nie chciałby przyjeżdżać i mieszkać w kraju ogarniętym wojną. A właśnie odwrotność tego obserwujemy w naszych czasach. Od masakry z 7 października 2023 roku ponad 45 tysięcy Żydów powróciło do swojej ziemi. Wyobraźcie sobie, po prawie 2000 lat wygnania w końcu widzimy, jak lud wraca do swojej ziemi. Co nie ma żadnego sensu. Ponieważ kiedy widzimy straszliwe wojny toczące się w tylu miejscach na świecie, w Syrii, w Jemenie, na Ukrainie, to widzimy uchodźców. Ludzie opuszczają swoją ziemię z powodów bezpieczeństwa i udają się w inne miejsca. Ale to, co widzimy w Izraelu, to, że podczas wojny ludzie chcą wrócić na swoją ziemię. Coś niesamowitego. 45 tysięcy osób, które były na wygnaniu, postanowiło wrócić. I nie tylko to. Teraz, kiedy wybuchła wojna z Iranem, za granicą było 150 tysięcy Izraelczyków. A Izraelczycy, widząc swoje miasta i Jerozolimę bombardowane, co postanowili zrobić? Postanowili poprosić Izrael o pomoc w powrocie do kraju. Zorganizowano wiele, wiele lotów ratunkowych, o czym mówiono nawet w mediach społecznościowych i wiadomościach na całym świecie. Odbywają się loty ratunkowe z Izraela z powodu wojny. I wszyscy, a nawet często media mówiły o tych lotach ratunkowych, jakby to były loty wylatujące z Izraela do innych miejsc, ale w rzeczywistości te loty ratunkowe były organizowane po to, by ratować Żydów i Izraelczyków rozproszonych po całym świecie, którzy chcieli wrócić do Izraela nawet podczas tych 12 dni wojny. Żebyście mogli sobie wyobrazić, jak wielka była chęć tych ludzi do powrotu. Lotnisko było zamknięte, a mimo to wiele osób wracało drogą lądową, a nawet morską.
Wynajęto całe statki wycieczkowe i umieszczono na nich tysiące osób, aby mogły wrócić do Izraela statkiem, łodzią. W 2025 roku ludzie wracali do Izraela łodzią, gdyż przez większość z 12 dni lotnisko było zamknięte i był to jedyny sposób powrotu. Więc kiedy czytamy ten werset, który mówi, że Bóg sprowadzi swój lud z powrotem do swojej ziemi, widzimy, że to się dzieje i nasila. Jeśli od początku wojny 45 tysięcy osób wróciło, wiesz, ile osób poprosiło o powrót tylko w czerwcu 2025? Ponad 10 tysięcy wniosków zostało złożonych do Izraela. To naprawdę niesamowite widzieć, że ludzie nie uciekają ze swojej ziemi z powodu wojny, ale mają jeszcze większą wolę i są przyciągani, by przyjechać do Jerozolimy. Bóg mówi przez usta swojego proroka, że nastąpi zasiew pokoju i że winorośle wydadzą swój owoc. I naprawdę, kiedy przechodziłam tędy, zaczęłam patrzeć w górę i tutaj można zobaczyć, ile winogron jest na tych winoroślach. Dosłownie widzimy, jak Jerozolima wydaje owoce. Ponieważ będzie siew w pokoju, winorośle wydadzą swoje owoce, ziemia swoje plony, a niebo swoją rosę. I sprawię, że reszta tego ludu odziedziczy to wszystko. Dotarliśmy teraz do chrześcijańskiej dzielnicy Starego Miasta w Jerozolimie i bardzo nam zależało, aby przyjść tutaj właśnie dzisiaj, ponieważ proroctwo Zachariasza 8 mówi nie tylko o narodzie Izraela, ale także o narodach świata, o potężnych narodach, które przyjdą tutaj szukać Boga. I dlatego, kiedy rozglądamy się tutaj wokół siebie, możemy zobaczyć, że nie tylko dzielnica żydowska ożywa i rozkwita, ale możemy też zobaczyć, że dzielnica chrześcijańska naprawdę się odradza. Nie wszystko jest dziś otwarte, ponieważ dzisiaj jest niedziela i część chrześcijańskich sklepów woli nie otwierać, ale one ponownie się otwierają i powoli widzimy, jak narody wracają w to miejsce. Ale najpierw posłuchajmy wersetów.
Tak mówi Pan zastępów. Jeszcze przyjdą ludy i mieszkańcy wielu miast. A mieszkańcy jednego miasta pójdą do drugiego, mówiąc: chodźmy szybko błagać o łaskę Pana i szukać Pana zastępów. Ja też pójdę. Liczne ludy i potężne narody przyjdą do Jerozolimy, aby szukać Pana zastępów i błagać o łaskę Pana. I naprawdę wiem, jak wiele światowych mediów mówi o Izraelu i jak często wymyślają kłamstwa. I rzeczywiście to sprawia, że wiele osób boi się przyjechać do Izraela albo wierzy, że Izrael jest krajem zupełnie innym, niż jest w rzeczywistości. Ale kiedy jesteśmy tutaj, widzimy narody świata, ludzi, którzy są na przykład turystami, którzy przyjechali tutaj, aby poznać święte miejsca Starego Miasta Jerozolimy i oni widzą prawdę na własne oczy. I jeszcze raz, patrząc obiektywnie, kto uprawiałby turystykę w kraju, który zaledwie kilka dni temu wyszedł z wojny z Iranem i który wciąż nie osiągnął trwałego zawieszenia broni z Hamasem w strefie Gazy? I mimo tego wszystkiego widzimy, że w dniu, w którym drzwi Ben Guriona, lotniska w Tel Awiwie ponownie się otworzyły, w momencie, gdy drzwi się otworzyły, znów zaczęliśmy widzieć ludzi przyjeżdżających do Izraela. Na razie widzimy głównie mniejsze grupy, ale z każdym dniem coraz więcej ludzi z narodów świata wraca tutaj, do Jerozolimy. Dzisiaj spacerowałyśmy ulicami Jerozolimy, widziałyśmy starszych ludzi spacerujących i siedzących na placach. Widziałam naprawdę ogromną liczbę dzieci bawiących się i biegających po ulicach. Widziałam też i nadal tutaj widzę pielgrzymów z całego świata, którzy przyjeżdżają, aby poznać miejsca święte. Miejsca, w których rozgrywały się biblijne historie. Podczas gdy w konfliktach na całym świecie wszyscy ludzie uciekają, tutaj widzimy, że ta ziemia jest kochana przez wszystkich i ludzie próbują do niej wracać. Dlatego dzisiaj naprawdę chcę podziękować Bogu za wszystko, co zrobił dla nas w przeszłości i co nadal robi aż do dzisiaj. Bo naprawdę nie widzę żadnego innego wytłumaczenia tego, co się tutaj dzieje. Setki rakiet zostały wystrzelone w kierunku Jerozolimy przez terrorystów z Hamasu, Hezbollahu, Huti, a teraz także z Iranu. I z setek wystrzelonych rakiet, w tym także precyzyjnych rakiet balistycznych, żadna z nich nie spadła na miasto. Wszystkie bez wyjątku zostały przechwycone.
Naprawdę, to jest cud w dzisiejszych czasach. Widzieć Jerozolimę w ten sposób po całej wojnie, którą widzieliśmy przez ostatnie 12 dni, to cud. I dlatego musimy dziękować Bogu za wszystko, co robi i nadal robi, ale także pamiętać, aby nadal modlić się o pokój Szalu Szalom Jeruszalaim. Módlcie się o pokój Jerozolimy, o pokój Jerozolimy, całego Izraela, o pokój Iranu, całego Bliskiego Wschodu, o tyle wojen, które dzieją się w dzisiejszych czasach i abyśmy mogli spotkać się w dniach pełnego i naprawdę wiecznego pokoju, jeśli Bóg pozwoli. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądali dzisiaj i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.